Ukraińcy też świętują Mikołajki. Nie robią tego jednak 6 grudnia, a nieco później. Podobnie do polskiej tradycji dzieci czekają, aż święty Mikołaj przyniesie im słodkie prezenty. Zgodnie z tradycją ukraińskie dzieci otrzymują prezenty pod poduszkę 19 grudnia.
Podobne jest jak w Polsce, czyli dzieci składają swoje takie pisemne życzenia, czego oni chcą od świętego Mikołaja. Jakby wstawiają na okno, żeby rodzice tam przekazali świętemu Mikołaju, albo święty Mikołaj przyszedł i przeczytał ich takie życzenia.
Grzeczne dzieci dostają od świętego Mikołaja słodycze i prezenty, a niegrzeczne rózgę. We Wrocławiu niektóre dzieci świętują w grudniu kilkakrotnie.
Świętujemy dwa razy. <laughs> Jeden raz 6 grudnia i drugi raz 19 grudnia. No, ponieważ córka ma takie szkoła i tam jest ta tradycja świętowania po polsku. No i byłoby smutno nie dostać prezenta również 6. Ale również trzymajmy 19 jako świętujemy w Ukrainie.
Według legendy Mikołaj był bogatym człowiekiem, który pomagał biednym i potrzebującym. Pomagał potajemnie, stąd dzisiaj wzięła się tradycja sprawiania dobrych uczynków i darowania prezentów.
Rano 19 grudnia zawsze sięgałam ręką pod poduszkę i coś mogła znaleźć, jakiś słodycz, jakąś zabawkę. I to zawsze tak było cudownie, zawsze z przyjemnością czekam na to święto.
W radzieckiej Ukrainie święto zostało zlikwidowane, natomiast po uzyskaniu niepodległości wróciło z powrotem.
Różnica tylko jedna w tym, jak się w ubraniu świętego Mikołaja. Dlatego, że my wiemy, Ukraińcy, że święty Mikołaj to był księdzem i ubrania jest księża. A tutaj święty Mikołaj jak nasz dziadek Mróz.
Ukraińcy, podobnie jak Polacy, chętnie obchodzą Mikołajki i z niecierpliwością czekają, aż święty Mikołaj zawita do ich domu. Dla Echo24 Svetlana Kucherenko.